Przeczytać nie od tego, że był potop i że wszystko zginęło, tylko od tego, co Bóg zrobił na samym końcu. Jeżeli pamiętacie, ja wam tego nie czytałem dzisiaj jeszcze, a na samym końcu Bóg złożył obietnicę, że nigdy więcej na ziemi nie będzie takiego kataklizmu. I ta historia to nie jest historia o tym, że Bóg zniszczył świat, tylko to jest historia o tym, że Bóg obiecał, że świat nie zostanie nigdy zniszczony. I to jest historia, która ma być przestrogą, która ma być opowieścią o tym, co zrobić, żeby nam się świat nie zniszczył.
I tutaj, Szustak, właśnie to jest najlepszy przykład twojego cukierkowego chrześcijaństwa. Nieprawdziwego i miękkiego. Bo Pan Bóg obiecał tylko tyle po potopie, że nie zniszczy całej ziemi powodzią. Ale nie powiedział, że nie będzie niszczył wtedy, kiedy ludzie na to zasłużą, wodą. Jest powiedziane przecież o znakach apokaliptycznych w Ewangeliach, że będą bezradne ludy z powodu nawałnicy morskiej, która będzie na nie się wylewała. Jest to powiedziane. A poza tym, i co jeszcze ważniejsze, to cukierkowość twoja wynika z tego, że będzie druga zagłada na końcu czasów. Świat został zniszczony wodą na początku i woda już będzie miała tylko takie znaczenie, może nie akcydentalne, ale mniej ważne. Bo oczywiście te powodzie w historii świata i na końcu czasów będą. Ale drugie zniszczenie świata będzie spowodowane ogniem. Taka była zapowiedź, o tym ludzie wiedzieli i to było przekazywane z pokolenia na pokolenie. I zresztą w Piśmie Świętym ten drugi kataklizm potwierdza też święty Piotr. Zaraz do tego przejdę, ale nie można tak ludziom opowiadać, że nie będzie już więcej zniszczenia świata. Świat przy końcu czasu zostanie zniszczony. Taka jest prawda biblijna. A teraz cytat świętego Piotra, który potwierdza ten ostateczny kataklizm. Z drugiego listu świętego Piotra z rozdziału 3. Jak złodziej zaś przyjdzie dzień pański, w którym niebo ze świstem przeminie, gwiazdy się w ogniu rozsypią, a ziemia i dzieła na niej zostaną znalezione. Skoro to wszystko w ten sposób ulegnie zagładzie, to jakimi winniście być wy w świętym postępowaniu i pobożności, gdy oczekujecie i staracie się przyspieszyć przyjście Dnia Bożego, który sprawi, że niebo zapalone pójdzie na zagładę, a gwiazdy w ogniu się rozsypią.
No i co, Szustak? Nie można ludzi okłamywać. Ludzie mogą sobie sprawdzić i przeczytać, co w piśmie jest napisane. Przechodząc zaś z kolei już do samego potopu, który był za czasów Noego, to nie jest to tylko opowieść biblijna. Także w wielu innych kulturach i cywilizacjach ten motyw był, można powiedzieć, dominujący w pewnym momencie, czyli można odnieść wrażenie, że coś takiego się zdarzyło, co miało decydujący wpływ na losy świata. W mezopotamskich eposach, w Gilgameszu jest taka postać, która się nazywa Utnapishtim. To jest taki odpowiednik Noego właśnie. Człowieka, który właśnie wybudował statek i przetrwał na nim olbrzymią katastrofę morską. Także w innych mitach, w greckich jest postać taka jak Deukalion. Też odpowiednik, tak można powiedzieć, Noego. Czyli nie można mówić, że potop był wydarzeniem tylko symbolicznym, alegorycznym. On się wydarzył naprawdę. Na jaką skalę być może, to już jest inna sprawa, bo już teraz nawet naukowcy dopuszczają możliwość, że pod koniec ostatniego zlodowacenia mogło dojść do miejscowego potopu, mniej więcej w okolicach dzisiejszego Morza Czarnego, które było wtedy dużo mniejsze i tamten teren miał zostać zalany właśnie z wielkimi, bo jak wiadomo, tam były początki cywilizacji, tam odkryto jak na razie najstarsze miasto na świecie, czyli Göbekli Tepe na terenie Turcji. No i na tamtych terenach rozwijała się początkowa cywilizacja, która została być może zniszczona właśnie przez ten potop. No ale to są wszystko takie domniemania. My wierzymy, że potop był, w jakiej formie, w jakiej wielkości, no to kiedyś się chyba dowiemy. Ale jedno jest pewne, nie była to alegoria, nie był to mit, tylko było to zdarzenie faktyczne.
Czyli to jest historia, tak jak wszystkie historie z początkowych rozdziałów Księgi Rodzaju, która nie opowiada o jakimś wydarzeniu, które się kiedyś stało, tylko opowiada o nas wszystkich tutaj. Cała ta historia o całym tym świecie to jest historia o każdym z was. Każdy z was ma w sobie tego jednego małego Noego, tego ptysia miętowego, i każdy z was ma w sobie całą tą resztę, która jest w tym świecie. Jak ten świat jest opisany?
I tutaj, panie Szustak, również się mylisz, gdyż przeczą temu pisma, zarówno Pisma Świętego, jak i pisma doktorów Kościoła.
Bowiem w Ewangelii według świętego Mateusza w rozdziale 24 jest wyraźnie powiedziane, że jak było za dni Noego, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Albowiem jak w czasie przed potopem jedli i pili, żenili się i za mąż wydawali aż do dnia, kiedy Noe wszedł do arki, nie spostrzegli się, aż przyszedł potop i pochłonął wszystkich, tak również będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Czyli jeżeli Pismo porównuje czasy ostateczne, o których mówi Pan Jezus, Jego przyjście, z czasami ostatecznymi, które były za Noego, i można powiedzieć, że Noe jest jakąś figurą Chrystusa, czyli nie może być tylko zwykłą alegorią, tak jak samo jak zwykłą alegorią nie będzie zapowiedziane przez Chrystusa drugie nadejście. Teraz dalej. W liście do Hebrajczyków w rozdziale 11 zostało powiedziane, że przez wiarę Noe został pouczony cudownie o tym, czego jeszcze nie można było ujrzeć, i pełen bojaźni zbudował arkę, aby zbawić swą rodzinę. Czyli o tym, że zapowiedź tego, że nadejdzie potop, była prawdziwa i jego czyny, czyli budowa arki, była prawdziwa. O tym mówi Pismo Święte. To nie jest żadna alegoria. I dalej. W pierwszym liście świętego Piotra w 3 rozdziale zostało powiedziane: Chrystus bowiem również raz umarł za grzechy, sprawiedliwy za niesprawiedliwych, aby was do Boga przyprowadzić, zabity wprawdzie w ciele, ale powołany do życia duchem. W nim, czyli w tym duchu, poszedł głosić zbawienie nawet duchom zamkniętym w więzieniu, niegdyś nieposłusznym, gdy za dni Noego cierpliwość Boża oczekiwała, a budowana była arka, w której niewielu, to jest 8 dusz, zostało uratowanych przez wodę. Czyli Pismo Święte kolejny raz mówi, że Chrystus przyszedł zbawić nawet tych, którzy od czasu potopu są w czyśćcu. Czyli zdarzenie było prawdziwe z potopem i z Noem. Następny cytat z Pisma. Z drugiego listu świętego Piotra, z drugiego rozdziału. Jeżeli staremu światu nie odpuścił, ale jako ósmego patriarchę w kolejności, czyli Noego, który ogłaszał sprawiedliwość, ustrzegł, gdy zesłał potop na świat bezbożnych. Czyli, że Bóg ocalił Noego. Czyli nie jest to żadna alegoria.
Słuchajcie, ten opis potopu to nie jest opis tego, że Bóg się wkurzył i postanowił zniszczyć ziemię. Nie. To jest pewien żydowski sposób pisania. To chodzi o to, że myśmy doprowadzili świat do totalnej ruiny. Tam, gdzie Biblia mówi zawsze w Starym Testamencie, że Bóg coś zrobił, to ona bardzo często mówi, konsekwencje naszych grzechów to zrobiły. Tylko to jest taki język.
Także doktorzy Kościoła zaprzeczają twoim wymysłom, Szustak. Bo tak, święty Augustyn w 15 księdze, w 27 rozdziale Państwa Bożego mówi, że można też interpretować zdarzenia z Noem i z potopem alegorycznie, ale nie można przez to odrzucać tego, że zdarzyły się te rzeczy naprawdę. A z kolei święty Tomasz z Akwinu, czyli dominikanin, największy z dominikanów i największy z doktorów Kościoła, pod koniec prologu do Księgi Hioba stwierdza, że oczywistym jest, że Noe i Daniel, czyli dwaj prorocy, byli ludźmi prawdziwymi, czyli że istnieli. I co?